Witajcie serdecznie. Dzień dobry. No dzisiaj korzystając z tego, że jest y, piątek po Bożym Ciele, koniec długiego weekendu, czy też środek długiego weekendu, a wyskoczyłem w teren, wziąłem sobie taką kurczę antenę, którą mam od niedawna. Jest to antena firmy amerykańska, amerykańskiej firmy Alpha Antenna. Na razie się skoncentruję tu na niej, spróbuję pokazać, jak to działa, jak to jest, z czego jest zbudowana. Pokazuję na razie podstawę. Na pod-, podstawie znajduje się taki uchwyt, że taka żabka, którą można przykręcić sobie do różnych rzeczy. W moim przypadku to jest przymocowane do klapy podstawy pod bagażnik motoru. Tam jest śruba, wystaje. Taka nakrętka dwustronna. Na tym mocuje się taki wykonany ze stali kwasoodpornej taką budowę, w której jest transformator jakiś chytry. Taki myślę, że jak w antenach Diamonda, coś podobnego. No, na górze jest, wystaje też śruba z gwintem przez izolator. No i mamy tu promiennik. Promiennikiem w tym wypadku jest taki jak w antenach wojskowych, składany na z rurek bardzo lekki, sztywny. Taki promiennik o długości czterech metrów. Tutaj wam pokażę, oczywiście to się rozkłada, można sobie składać szybko, tak jak pałąki w namiocie albo te wojskowe antenki w różnych krajach. No, średnica jest gdzieś około średnica jest gdzieś około może dziesięć milimetrów, nie? Wszystko to wykonane jest bardzo solidnie. Tak jak wspomniałem, ten promiennik ma cztery metry. Do tego jeszcze jest, jest to <laughs> ciekawe rozwiązanie, bo zastosowałem taki układ polecany przez producenta, czyli jeszcze jest jakieś gdzieś pięć metrów linki. Podkręcone jest to do promiennika, jak widzicie. Lecimy dalej, czyli do gorącej, gorącego wyjścia tego transformatora. Rozciągnięte na końcu jest tutaj taki, taka szpilka z izolatorem. Czy jest to odizolowane? Tam widać tą część pionową. Idę z powrotem.
No i kolejnym elementem jest przeciwwaga, taka krótka, zakończona śledziem, który wbity jest w ziemię. Że myślę, że ma gdzieś może półtora metra. Tam jest ten śledź wbity. Dobra, i to jest tyle, jeżeli chodzi o tą antenę. Dzisiaj wziąłem urządzenie F T osiem dziewięć jeden.
Tutaj wydaje.
Jesteśmy na siódemce.
Dlaczego mi się wydaje? Otóż wydaje mi się dlatego, że najpierw słuchałem łączności kolegów na odbiorniku, a później się przesiadłem na transceiver, ale mam nadzieję, że się nie mylę.
Pogadują sobie koledzy.
No, no jeśli się mylę, no to najwyżej <laughs> to po prostu poprawisz mnie.
Jak widzicie, na siódemce słychać nieźle.
S P jeden Maria
Nie są dobre warunki, jest Q S B i trzeszczy trochę Q R N-ami atmosferycznymi, bo jest bardzo gorąco.
Stefan, tak? Aha, przedstawiam się, Roman z tej strony i Łódź. Roman z tej strony i Łódź, raport może w następnym wejściu. No i powiedz mi, czy ja się mylę, czy się, <laughs> czy się nie mylę. S P jeden Maria Violetta Stefan, S P siedem Danuta Robert Franek.
Z P siedem Danuta Roman Franek. Przed chwilą rozmawiałem z tym kolegą, na Yaesu jest pięćdziesiąt watów ustawione. Yaesu zasilane z czterech baniek L I F P O cztery. Jeszcze wrócę do tej anteny. Antena mieści się w takiej torbie. Wszystko się mieści w takiej torbie. A nie jest to duża, spokojnie wchodzi do tego kuferka tu od, na motorze, także jak się pojechałem motorem, to mogę sobie wziąć trochę więcej gratów i większe radio, nie? E, także takiego sprzętu dzisiaj używam. Na razie bawiłem się na siódemce, zobaczymy, e, zobaczymy na innych pasmach, jak to, to będzie wyglądało. Strasznie przygrzewa. Mam wrażenie, że burza wisi w powietrzu. Chociaż chmur tu nie ma. Pogoda jest piękna. A jestem tutaj parę kilometrów za Hajnówką, a między wsią Nowoberezową, nie? Tych, którzy znają Podlasie. Także to wygląda. Okoliczności przyrody kapitalne. No, to pierwsze testy tej anteny. Spróbuję zaraz na innych pasmach zobaczyć, jak to będzie. Myślę, że nie zobaczycie nigdzie indziej na żadnym filmie na YouTubie po polsku takiej anteny. <laughs> To trochę się połechtam. Raczej nikt się nie chwalił taką anteną. Także myślę, że będę pierwszy.
Myślę, że będę pierwszy. Co do skuteczności, no zobaczymy. Ciężko jeszcze coś powiedzieć. Cudów się nie należy spodziewać, ale podoba mi się kapitalnie, na kapitalna solidność tego i tej anteny i,
No nie wiem właśnie, czy skończyłeś, nie wiem, nie wiem, czy skończyłeś.
i dopasowanie każdego szczegółu, nie? Złożyłem to ręcznie, bez żadnych narzędzi oczywiście.
Imię właśnie też mi tutaj nie doleciało.
Gniazdo jest tu typu U C jeden jeszcze.
S P jeden Maria Violetta Stefan, tu S P siedem Danuta Robert Franek.
Może przelecę po innych pasmach, żeby pokazać, że też coś tam słychać, nie?
No imię tutaj nie doleciało, jak mógłbyś mi tutaj
Zobaczymy na czternaście.
Это одном корне, как и мы сам собой.
S W R na siódemce bez żadnych skrzynek jest w granicach dwóch.
Trees. Uh, <laughs> so it doesn't look, uh, it is not such a, a shock to the eyes uh, as you might think, because it's difficult to see it in amongst all the trees. So that's, uh, that's good from my point of view and the neighbours. Uh, not that we have many neighbours. <laughs> um, I'm out in the countryside here, out in the hills, and uh, very quiet.
Dobra, zobaczymy na innym paśmie, na przykład na osiemnastce.
But
F T osiem, widzicie, robię niesamowicie. Także no pójdźmy od razu na dwadzieścia osiem. No tutaj stację znaleźć to będzie chyba trudno, ale może znajdziemy coś. Może znajdziemy coś no właśnie na F T osiem. No nie chce mi się tu kroku, kroku zwiększać, ale to już niedaleko. Idziemy na oczywiście dwadzieścia osiem zero siedemdziesiąt cztery, nie? Gdzie zawsze są stacje. To taki znak współczesnych czasów, nie? Nie wziąłem nic do, do cyfrówek, nawet nie mam telefonu e, z oprogramowaniem F T osiem C N. Ale jak widzicie, biera i sygnały są dość silne. Wypadałoby zobaczyć jeszcze na pięćdziesiąt mega, bo antena potrafi. No tutaj to też pięćdziesiąt trzysta trzynaście, bo gdzie indziej kogoś spotkać to obecnie graniczy z cudem na sześciu metrach, także e, już tu się przestrajam pomału.
pięćdziesiąt dwieście, no pięćdziesiąt trzysta trzynaście oczywiście. A nie ma chyba propagacji za bardzo, bo nie słychać nic. Dobra, wróćmy na tą czternastkę, może jeszcze tu coś spróbujemy. No to tak, pokrótce. Także jeszcze raz rzut oka na te szczegóły mocowania i naprawdę kapitalną mechanikę tej anteny. Pozdrawiam Was serdecznie z terenu. Jedźcie gdziekolwiek, nadawajcie, włączajcie radia, kurde, bo inaczej te hobby nasze nie ma sensu, także dokumentujcie to oczywiście. Zapraszam do oglądania i lajkowania. Pozdrawiam serdecznie, tu Jarek, S P cztery Ksawery Dorota. Cześć.